Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Dzisiejsze wideo na temat, co to właściwie jest to EFT. Witam na moim kanale. Nazywam się Kat, jeśli się jeszcze nie poznaliśmy. No więc, co to jest to EFT? EFT, po angielsku EFT, jest skrótem dla Emotional Freedom Technique, czyli w polskim tłumaczeniu Technika Emocjonalnej Wolności. Opiera się ona na badaniach klinicznych, które wskazują na to, że traumy emocjonalne mają bardzo duży wpływ na nasze fizyczne zdrowie i mogą się manifestować jako choroby. Te same badania wskazują na to, że opukiwanie EFT jest w stanie zredukować negatywny wpływ, jaki te emocje i wspomnienia mają na nasze samopoczucie i zredukować stres. Kiedy to cierpienie zostanie posprzątane, kiedy się go pozbędziemy, nasze ciało naturalnie jest w stanie się zbalansować i pomóc sobie w odzyskiwaniu zdrowia. Ta metoda łączy w sobie elementy terapii poznawczej, terapii ekspozycji oraz akupresury, czyli opukiwania opuszkami palców poszczególnych punktów na ciele, w których znajdują się tak zwane meridiany, punkty energetyczne. Ponad 100 artykułów w renomowanych czasopismach medycznych i psychologicznych oraz dziesiątki badań klinicznych wskazują na to, że ta metoda jest bardzo pomocna przy leczeniu depresji, różnych chorób, stresu, niepokoju, bólu, jak i również zespołu stresu pourazowego. Bardzo często ta metoda pomaga tam, gdzie nic innego nie było w stanie pomóc. Podstawowa technika EFT wymaga skupienia się na negatywnych emocjach. Może to być jakiś strach, niepokój, złe wspomnienie lub nierozwiązany problem. Podczas skupiania się myślenia bądź mówienia na ten temat opukujemy kilka razy te punkty, o których wcześniej wspomniałam, nazwane meridianami. Opukiwanie tych punktów podczas myślenia o tym, co Cię martwi, wysyła uspokajający sygnał do Twojego mózgu. To sprawia, że relaksujesz się i zdajesz sobie sprawę, że to Ty masz kontrolę nad tym, jak się czujesz. Dodatkowo poprzez stymulowanie tych punktów, w których jest nasza zastała energia połączona z naszymi starymi programami, sprawiamy, że ta energia jest w stanie zacząć się poruszać i jesteśmy jej się w stanie pozbyć. Jeśli jest coś, czego chcesz, ale nie możesz tego osiągnąć, dlaczego tak jest?
Pewnie wiele razy słyszałeś stwierdzenie, że robiąc to, co zawsze robiłeś, będziesz otrzymywać takie rezultaty, jakie zawsze otrzymywałeś. Co to znaczy? Że jeśli chcemy osiągnąć coś nowego, powinniśmy coś zmienić, sposób, w jaki myślimy, sposób, w jaki coś robimy. Brzmi prosto, ale wcale takie nie jest. Jak myślisz, dlaczego? Dlatego, że nasze umysły są zaprojektowane na to, żeby opierać się zmianom. Internet jest pełen informacji na temat, jak zrobić cokolwiek chcesz zrobić. Więc problemem nie jest brak informacji, jak coś zrobić, jak coś zmienić. Problemem jest nadmiar informacji, które zakodowaliśmy w swoim umyśle, w swoim ciele, w swoim polu, który powstrzymuje nas przed tą zmianą. Jest część nas, która chce zostać taka sama, która chce zrobić wszystko w znany sobie sposób, dlatego często pojawia się stres w momencie, kiedy chcemy coś zmienić. Może to się pojawić jako paraliżujący strach, ale może to być też bardziej subtelne, czyli pojawić się w taki sposób, że po prostu bardzo delikatnie Twój nieświadomy umysł będzie Cię rozpraszał, a Ty nawet sobie nie uświadomisz, kiedy zboczyłeś z kursu. Samosabotaż jest to najczęściej miłość do siebie, która pokazuje się w nieprawidłowy sposób. Nie zachowujemy się w taki sposób, dlatego że jesteśmy źli bądź głupi. Po prostu nasze zachowania są oparte na starym programie i na najprawdopodobniej wielu nieporozumieniach, które zakodowaliśmy w sobie i przyjęliśmy jako naszą absolutną prawdę. Metoda tappingu pozwala nam na to, żeby po pierwsze usunąć stres z tym związanym, a po drugie, żeby dojść do źródła tych naszych programów. Bardzo często zaczynamy tapping na jeden temat, a w trakcie tego tappingu nagle mamy moment eureki, olśnienia, kiedy przypomina nam się wspomnienie czy jakieś doświadczenie i zdajemy sobie sprawę, skąd wywodzi się ten problem. Zamiast pozwolić na to, by strach przed zmianą nas powstrzymywał, to możemy przy wykorzystaniu tego narzędzia zmierzyć się z naszym strachem, spojrzeć mu w oczy i dowiedzieć się, jak i dlaczego on nas powstrzymywał oraz uświadomić sobie, że jesteśmy w stanie poradzić sobie z pozytywnymi zmianami. Jeśli chciałabyś poznać odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania dotyczące tappingu, to zapraszam do kliknięcia w ten link, który gdzieś tutaj powinien być na ekranie.